A my serdecznie witamy w takim wypadku z Delaware. Z daleka od nas, ale blisko, bo i tematy bliskie. Doktor jest już z nami Aleksandra Ziółkowska-Boehm. Pani doktor, dzień dobry. Witamy gorąco, serdecznie u was jeszcze przed południem.
Tak.
Gratulacje. Jutro wręczenie nagród, jak słyszymy tutaj w Sulejówku w muzeum. Natomiast my już wiemy, że laureatem tej prestiżowej nagrody jest właśnie pani. I tak się zastanawiam, jak to jest, kiedy słyszymy o projekcie Ziarna Historii, który ma generować takich patriotów jak pani mąż. Jak to jest, że bez tego projektu Ziarna Historii pani mąż przez 27 lat stał się prawdziwym patriotą Polski? Czy może pani więcej powiedzieć o swoim mężu?
Z radością. I mój mąż nie mówił po polsku. I zrobił się polskim patriotą. Ja myślę, że przede wszystkim miał naturę taką otwartą na inne kultury. On prowadził kontrakty dla The Arabian American Oil Company, był w Saudi Arabia 14 lat, potem w Norwegii 5 lat, w Londynie. Jeździł po świecie i miał piękny taki stosunek do innych kultur. Kiedy go spotkałam, ja zawsze mówię, że ja nie wyemigrowałam do Ameryki, tylko wyszłam za mąż. I cały czas mam moje małe, ukochane mieszkanko na Mokotowie i przyjeżdżaliśmy do Polski raz albo dwa razy do roku, w miesiąc spędzaliśmy czas w Zakopanem. Mój mąż był zachwycony, robił fotografię nawet płotów, że takie cudowne i tak dalej. I oczywiście zaczął wchodzić w tematykę, która jest mi bliska, ponieważ i takich mam przyjaciół i czytam i sama piszę książki o losach ludzi, że tak powiem, z piętnem wojny w tle. I on zaczął się tym bardzo interesować. Ja chcę trochę dowcipnie powiedzieć, że tłumaczyłam mu to, co chciałam, żeby wiedział. Bo jak zaczęliśmy jakieś spory ze znajomymi, to mu tego nie tłumaczyłam, bo po co mu to? On tylko wiedział, że Jałta i tak dalej. I jedna z ostatnich książek moja, Untold Stories of Polish Heroes, on powiedział, pamiętaj, żebyś zawsze to zaznaczała, bo to dla niego było taką wiadomością trudną. Znaczy, że Polacy za pomoc udzielaną Żydom, czy to grupa, czy rodzina, dostawali karę śmiercią. I tego nigdy nie było, tego nigdzie nie było poza Polską. Potem to, że jak zabito Niemca, to potem były łapanki i około 100 osób było straconych. Teraz jak zaczęła się polska sprawa NATO, to mój mąż bardzo w tym brał udział, w tym sensie, że słuchał, że nasi przyjaciele Amerykanie się pytali mnie, na czym to wszystko ma polegać. I ponieważ ja mieszkam wciąż w stanie Delaware i Joe Biden, który był senatorem, był przeciwny bardzo tej idei. I mój mąż zaczął wysyłać do niego listy. Nie to, że listy, listy, tylko jeden list i dostawał odpowiedź. Mieliśmy kontakt z Janem Nowakiem Jeziorańskim, który bardzo to śledził, bardzo wszystkie kopie mu wysyłaliśmy. Mój mąż napisał też do kilku pism właśnie dlaczego on uważa, że Polska powinna wejść do NATO. I te listy są przepiękne zresztą w książce Polska droga do NATO Jana Nowaka-Jeziorańskiego, gdzie on pisze, że do mnie, że bardzo bym chciał mieć Aleksandrę i Normana w każdym stanie, bo bym się nie martwił. A była też ciekawa druga jakby postać, osoba oprócz Joe Bidena, pani senator Hutchinson z Teksasu, która była też przeciwna. A sprawy musieli, wszystkie stany musiały podpisać pozytywnie, więc mój ten Jan Nowak-Jeziorański powiedział, niech pani mąż coś poradzi, bo przecież, bo my 9 lat mieszkaliśmy w Teksasie, żeby zdobył jak najwięcej podpisów i nie polskich, nie Polaków. I co mój mąż zrobił w Teksasie, w Houston, pracował wtedy, miał kontrakt z Exxon, Esso w Europie. On chodził od kolegi do kolegi, od pracownika do pracownika, zdobył około 100 podpisów. I pani Hutchinson oczywiście, jak zobaczyła, że tylu prosi jej <laughs> ludzi ją prosi, żeby wzięła, żeby głosowała pozytywnie, to głosowała. Także bardzo
A jak ważne to jest, to widzimy dzisiaj, prawda? Kiedy zagrożenie ze wschodu jest realne i ta praca pani czy państwa, jeśli idzie o aneksję Polski do NATO, po latach jak przynosi korzyści. Natomiast mąż to jest, można powiedzieć, odpowiedź na to wszystko, co dzieje się i działo się w państwa domu polsko-amerykańskim czy amerykańsko-polskim. Natomiast chciałbym zapytać o historię, o której prawdopodobnie większość turystów w Stanach Zjednoczonych zna. To jest historia, nie wiem, czy ktokolwiek z sali był w Stanach Zjednoczonych w południowej Dakocie. Jeśli tak, to tam cały czas wykuwają gigantyczną rzeźbę Crazy Horse, bardzo blisko czterech głów prezydentów. I głównym rzeźbiarzem jest Korczak Ziółkowski. Jak zacząłem czytać o Ziółkowskich, no to naturalnie łączymy te nazwiska i okazuje się, że Korczak Ziółkowski to jest pani czy państwa już rodzina. Jakie są relacje z Ziółkowskim, tym, który stał się symbolem Indian, symbolem nie tylko Apaczów, ale też Lakota, wszystkich plemion, które tworzą monument największy, czyli gigantycznego Crazy Horse w Stanach Zjednoczonych i nie ma turysty, który by rzeczywiście nie odwiedził tego miejsca.
Ja jestem bardzo dumna oczywiście. Korczak to jest od herbu, on przyjął to imię. Natomiast to był mój stryj. A mojego dziadka brata syn wyemigrował do Ameryki, ożenił się, urodził się chłopiec, dziecko i on z żoną zginęli w wypadku. I wtedy ten mały chłopiec się tułał od jednych jakichś foster parents do innych i zrobił się słynnym rzeźbiarzem. Brał udział także w Mount Rushmore, który pan wspomniał. Wybitna, piękna postać. I jak mówiłam Amerykanom, to oni się wszyscy jakby, bo tutaj w Ameryce wiedzą o tym, bo każdy odwiedza, jeżeli może, ale na pewno słyszał o tym. I Amerykanie wysłali mnie na stypendium, to było dawno, jeszcze nie byłam żoną mojego męża, przyjechałam z Polski i mi się to tak strasznie podobało. Wysłałam i rozmawiałam, już Korczak zmarł, ale rozmawiałam z jego żoną, Ruth, z dziećmi i właściwie cały czas jesteśmy w kontakcie. Ja byłam potem z mężem tam, nie wiem, dobrej ileś razy. Jeździliśmy po indiańskich rezerwatach 2,5 miesiąca i potem powolutku pisałam książkę, bo jak pierwszy raz byłam, byłam taka dumna, ze łzami właściwie patrzyłam, że to jest mój stryj, bo to po polsku stryj, tak wyjaśniłam sobie, że on to zaczął. I mówię, może ty coś napiszesz do siebie, tak powiedziałam, skoro piszę, to ja mówię, co ty możesz wiedzieć o Indianach? Ale co ja zrobiłam? Zaprenumerowałam Indian Country Today, Lakota Times, zaczęłam czytać, zaczęłam jeździć i powolutku pisałam tą książkę. I proszę sobie wyobrazić, wyszła po angielsku, Open Wounds and Native American Heritage i jest we wstępie podziękowanie Apaczom, którzy znaleźli mi wydawcę i wydawca i ja dziękujemy Apaczom, którzy się w to włączyli, czyli ona miała recenzję i była wspominana w pismach indiańskich. Ja sobie ogromnie to cenię, prawda, bo to, a w Polsce się ukazała prześlicznie, to wydano Otwarta Rana Ameryki, wydawnictwo Debit, które niestety już nie istnieje. Także ja i mam kontakt z dziećmi, to już są dorosłe osoby, mocno dorosłe, jak my wszyscy, jak ja oczywiście. I cały czas ten projekt się kontynuuje. Niektórzy w Polsce mi mówią sarkastycznie, czy to się w ogóle kiedyś skończy. Ja mówię, bo to specjalnie dla turystów. Nie, już jest profil Crazy Horse, już jest głowa konia. Te warunki, w których mogą się odbywać. Tam turyści są wpuszczani tylko w określonych dniach czy w okresie jakimś określonym, bo żeby się jakaś krzywda nikomu nie stała, to się trzeba wspinać, chodzić i tak dalej, więc żeby o to dbać. Także jestem z nimi w stałym kontakcie.
Bardzo, bardzo sobie cenię i bardzo dumna jestem z tego.
Crazy Horse to jest rzeczywiście monument, który każdy musi zobaczyć i to Polak. Natomiast dzięki tym publikacjom pani, książkom my możemy także wiedzieć więcej i Amerykanie mogą wiedzieć więcej na temat także Polaka, który notabene także i pomnik Pułaskiego w Nowym Jorku wyrzeźbił. Tak więc to jest postać absolutnie ciekawa i nietuzinkowa. Natomiast to, co jest bardzo znane, jeśli idzie o pani życiorys, no to oczywiście relacja z Melchiorem Wańkowiczem. Od tego się, można powiedzieć, wszystko zaczęło. Natomiast jak ja czytam, że pani była asystentką Melchiora Wańkowicza, a potem okazuje się, że wasza znajomość trwała 2,5 roku i pani przejęła cały, można powiedzieć, całe dziedzictwo naszego reportażysty, to się zastanawiam, jak młoda dziewczyna, była pani wówczas przy pisaniu pracy magisterskiej, mogła wejść w relację z mistrzem, z geniuszem Melchiorem Wańkowiczem do tego stopnia, że pani dostała wszystko, co można dostać od Wańkowicza i do dziś pani jest chyba jego najpiękniejszym ambasadorem.
To znaczy, wszystko się zaczęło, że jako na polonistyce na czwartym roku, jako temat pracy magisterskiej wybrałam reportaż i oczywiście Wańkowicz jak najważniejsza postać w reportażu. I ja byłam takim pracusiem z polonistyki. Ojciec był historykiem, dawał mi książki do czytania. On się też ucieszył. Ja się zastanawiałam między, właśnie jak pisałam to o kim jeszcze ewentualnie napisać, o Zofii Kossak-Szczuckiej się zastanawiałam, ale wybrałam reportaż, czyli Wańkowicza. Czytałam, czytałam, czytałam i po iluś miesiącach napisałam do niego list, że piszę pracę magisterską na Uniwersytecie Łódzkim i że mam do niego różne pytania i mu napisałam. Więc on w odpowiedzi przysłał, że zaprasza mnie do siebie na godzinę tam 17. Był to 72 rok, maj. Wtedy o tyle maj, że były targi książki, taki bardzo, bardzo piękna sprawa w Warszawie i także w Krakowie. I chcę powiedzieć, że przyjechałam na czas, oczywiście pociągiem z Łodzi. Otworzył mi pan, który, ja znałam Wańkowicza z fotografii, z jakiejś prezentacji w telewizji. Otworzył mi pan taki wysoki, nieszczupły, z takim rozchwianym włosem. Patrzyłam taka zaskoczona, a on taki niecierpliwy mówi, wie pani, czy pani czytała moje książki? Ja mówię, oczywiście, tu wszystkie czytałam, tu mam w ogóle prace zaliczeniowe, a to niech pani pokaże, bo ja nie mogę mieć więcej czasu dla studentów, dla dziennikarzy niż 45 minut. Ja już mam kłopoty ze zdrowiem, chcę skończyć książkę.
I tak się wytłumaczył. No i zaczął czytać tę pracę. Gosposia pani Marta Karaban, znana jeszcze z Ziela na kraterze, przyniosła kawę i ciasteczka. Ja patrzę, że mi zostało 10 minut. No mówię, no koniec, bo on czyta i czyta. On przeczytał wszystkie prace, tam było ze 7, odłożył i powiedział, umie pani myśleć, pani umie myśleć krytycznie. Napisała pani o rzeczach, o których ja już zapomniałem. I mówi, nie, niech pani zostaje. Zadzwonił do akademika, żeby miała nocleg i zaczął mi opowiadać tak nieprawdopodobne sprawy opowiadać, może dlatego właśnie tej młodej dziewczynie zaufał, on zresztą poznał moją rodzinę i tak dalej. Opowiadał mi o książce Wojna i pióro, gdzie on się podzielił czytelnikami swoimi, jak różne narody pokazują wojnę, jak inaczej, tak prywatnie, czy z takimi dużymi słowami. I recenzent, proszę sobie wyobrazić, pisarz z takim dorobkiem, 80-letni, pokazuje maszynopis i wydawca mówi, musi pójść do recenzji. I recenzent napisał, że Wańkowicz nic nie pisze, co się działo na froncie wschodnim, że on powinien uzupełnić tę książkę. A Wańkowicz mówi, ja byłem korespondentem drugiego korpusu, Monte Cassino i w ogóle drugi korpus i tak dalej. Ja nie wiem, coś, nie mam materiału. No to panu znajdziemy researchera, człowieka, który znajdzie panu materiał. I on mi to wszystko mówi. I zrobił się w ogóle z tych 45 minut zrobiło się całe dobre kilka godzin. I on mówi, wie pani, ja stara wyga dałem się nabrać. Mianowicie powiedziałam, to ja panu będę płacić za godzinę tam określoną sumę. Nie, nie, on to robi dla mistrza wieszcza. Pan Aleksander Kotecki, Horodyski, jedno z tych nazwisk jest pseudonimem. I mówi, ja to robię dla literatury. I zaczął przynosić materiał, bardzo dobry. Wańkowicz wstawił to w książkę, książka spuchła, złożył wydawcy. Wydawca przychodzi po 3 tygodniach i mówi, wie pan, ale my mamy problem, ponieważ pan Kotecki-Horodyski czuje się współautorem tej książki i on ma alfabetycznie, to pan będzie tym drugim współautorem. Mówi Wańkowicz, co takiego? I proszę sobie wyobrazić, minął Konel pół roku, ten się zgodził, że będzie drugi na okładce. Wreszcie doszło do tego, to już minęło około roku i to mi ten pisarz opowiada. I jest, jak się otwiera Wojnę i Pióro, przy współpracy autorskiej Aleksandra Koteckiego czy Horodyskiego. I z nim się zawsze podpisuje umowę. I ja myślę, że Wańkowicz, który opowiedział mi wtedy, że chce napisać książkę, że on już ma kłopoty właśnie ze zdrowiem, czym jest w ogóle pisanie? Czy to się ma, <clears throat> że tak powiem, czeka na natchnienie? Czy jakie warunki człowiekowi są potrzebne? Jak on przede wszystkim praca, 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 to wszystko jest nie natchnienie, tylko ciężka praca.
Mhm.
I potrzebował potrzebował w ogóle zwrócić się do, znaczy dać przykłady innych artystów, autorów, pisarzy, jak oni patrzą na swoje procesy i tak dalej pisania.
Mhm.
I proszę sobie wyobrazić, że on dał mi taki wykaz, czym się chce zająć i żebym ja w książkach, które są autobiograficzne czy pamiętniki, znajdywała różne przykłady, cytaty i to na takich specjalnych fiszkach mu dawała. No i to się ten wieczór kończył i powiedział, zapraszam panią jutro na podpisywanie książek przed Pałacem Kultury. I jeszcze mówi, że będzie mi płacił za godzinę tam jakąś sumę. Ja mówię, nie, nie, ja tego nie potrzebuję. Mówi, to proszę pani, to od razu rezygnujemy. I ja byłam parę razy pytana, ile, bo to trwało cały rok, takie przywożenie materiału, ile, czy on mi dużo płacił? Ja mówię, za całe honorarium, które przez te parę miesięcy kupiłam sobie kożuszek wtedy, <laughs> prześliczny zresztą. I ja mu przywoziłam, ale jeszcze co w czasie tego wieczoru było, on mówi, ale pani tutaj mi miała pytania, a ja nic nie mówię, tylko o tej książce. To niech pani weźmie pierwszą teczkę z mojego archiwum i proszę przywieźć z materiałami i zamienię pani.
Mhm.
Czyli ja, jaki to dowód zaufania? Czy jakiegoś takiego, no ja oczywiście, że moja praca magisterska się bardzo ładnie toczyła. Zostałam potem, że ja będę pisać doktorat na Uniwersytecie Łódzkim. Wańkowicz się ucieszył, z Karawki się zaczęły robić dwa tomy i drugi tom jest zadedykowany mojej sekretarce, pani magister, bo ja jeszcze była panią magister Aleksandrze Ziółkowskiej, z podziękowaniem bez której oddanego współpracownictwa byłaby to jeszcze gorsza książka. I to na każdym drugim tomie jest to wpisane. Czyli dostałam największy, można powiedzieć, prezent, jaki można dostać od pisarza. Dedykację na stałe książki.
Mhm. Pani doktor, no ale teraz prezentem wielkim jest to, że pani zrobiła wszystko, żeby Wańkowicz po swoich wojażach w Stanach Zjednoczonych mógł wrócić do Ameryki. No i nie wiem, w ilu set bibliotekach można Wańkowicza dostać.
Bo ja napisałam różne książki i powiedziałam, ja muszę napisać o Wańkowiczu. I do mojego wydawcy, który wydaje takie popularno-naukowe książki, powiedziałam, że ja chcę napisać o pisarzu Melchiorze Wańkowiczu, ale my nic nie wiemy. Ja mówię, to był taki Hemingway. On miał osobowość, on lubił taką przekorę, on nie należał do żadnej z grup politycznych, że on wciąż jakby wszyscy go mieli za obcego człowieka, on nie został wytypowany. Proszę sobie wyobrazić, autor Na tropach Smętka, Sztafety przed wojną, nie został wytypowany do żadnej nagrody. Nie to, że wytypowany nie dostał. W ogóle go nikt nie wytypował, bo nikt go nie miał za swojego jakby.
Potem na emigracji autor Bitwy o Monte Cassino, Ziela na kraterze, przepięknych książek, też nie dostał żadnej nagrody, bo go nikt nie wytypował. Dostawali podobno pisarze, którzy mieli książki jeszcze w maszynopisie. Wrócił do Polski, przeżył 80-lecie, to też mu nie dali żadnej nagrody literackiej. Czyli, a to jest bardzo skomplikowane i ja sobie o tym piszę, bo napisałam kilka książek o Wańkowiczu. I teraz pan wspomniał to amerykańskie wydanie. No więc on, ten mój wydawca, to wydał tą książkę i to można zobaczyć, bo to wszystko jest na internecie. Biblioteki naukowe to mają ponad 800 bibliotek w świecie ma tą książkę. Polski mistrz słowa pisanego, taki jest po angielsku tytuł. I bardzo się cieszę i co ja potem chciałam, żeby jednak tego mówię, on wrócił do Ameryki, kiedy właśnie do bibliotek, tak się tym cieszyłam, bo jak wyjeżdżał, to były straszne ataki emigrantów Polonii kochanej amerykańskiej, że on wraca do tych komunistów. On nie miał, proszę państwa, z czego żyć. On pisał książki, za które zresztą ja wiadomo, że pisanie książek to większość to są, można powiedzieć, honory, nie honoraria. Pani Zofia Wańkowiczowa sprzątała po domach. Wańkowicz pisze, wyszły takie dwa tomy korespondencji, które ja opracowałam z żoną. To tam są wstrząsające jego opisy, jak on musiał zdobywać, właściwie walczyć o każdego dolara, żeby sobie poradzić. I to nie są znane rzeczy. Więc ja bardzo chciałam, żeby jego książka także wyszła w Ameryce, nie tylko o nim. I weterani w Nowym Jorku dali w ogóle, bardzo sponsorowali tłumaczenie <clears throat> Bitwa o Monte Cassino. Jest też wydawca, tylko jeszcze są różne, jeszcze nie są podpisane z jego prawnukiem, bo Wańkowicz ma prawnuka, który ma oczywiście copyright w imieniu rodziny. Jeszcze nie jest podpisana umowa, więc ja mówię, żeby nie zapeszać, to jeszcze tak za dużo nie mówię, ale jest,
To nie zapeszamy, to nie zapeszamy, ale rzeczywiście Wańkowicz jest obecny już na tym etapie i to zasługa także pani. Natomiast jeszcze za chwilkę o Wańkowiczu na sam koniec, dlatego że zbliża się niesamowita rocznica. Natomiast jeszcze jedno słowo a propos pani męża, bo to jest wątek niezwykły, jeżeli idzie także o kolejną pozycję, książkę, którą pani napisała. Powiązania pani z Ziółkowskim rzeźbiarzem już wiemy i znamy. Natomiast pani mąż miał powiązania rodzinne z gwiazdą nie tylko szwedzkiego kina, ale także amerykańskiego Hollywood, kilka Oscarów, Casablanca. Chyba każdy widział ten film. Dramat dramatów, największy klasyk kina. To właśnie tutaj zagrała Ingram Baham, no i ona jest waszą rodziną i rozumiem, że dzięki tym rodzinnym więzom pani napisała kolejną książkę, która jest hitem do dziś.
Ingrid Bergman prywatnie. No więc jak mi mąż powiedział, ja byłam tak zachwycona, bo ona dostała 3 razy Oscara, wielka aktorka, Isabella Rossellini znam i tak dalej. I ja nie chciałam zaraz po wyjściu za mąż napisać zaraz książkę o niej, bo ja tak lubię, jak coś mnie ciekawi, żeby zaraz napisać. Powiedziałam, co się tak będę chwalić. Po 20 latach małżeństwa powiedziałam, wiesz, ja może napiszę o Ingrid Bergman, taką rodzinną historię. On się tak ucieszył, bo tak to zawsze był tym edytorem w języku angielskim moich książek Kaja od Radosława, czyli Historia Hubalowego Krzyża. Mówi, wiesz, tutaj jest takie przejście, pisze, że powstania, to napisz jakie powstania, że to amerykański, czy bardzo, bardzo sobie to ceniłam, że on to czytał przed wydaniem do druku, że on mi takie uwagi takie mądre, ładne robił. No więc Ingrid Bergman ojciec i mojego męża babcia byli rodzeństwem, czyli to bardzo bliska rodzina, ładnie. I on je, tak jak wspomniałam, ponieważ dużo, dużo jeździł po świecie, ja mam w tej książce piękne spotkania w Dovio, potem w Londynie, fotografie. I to jest taka opowieść elegancka, taka o cioci. Bo tyle jest, wszystkie jakiekolwiek publikacje były, ja oczywiście kupowałam i mam, to masę jest różnych plotek o ich małżeństwach, o rozwodach i tak dalej, i tak dalej. I ta opowieść nie tak dawno, bo ona ma ładne recenzje, nie tak dawno taki dziennikarz z Watykanu napisał, wziąłem tą książkę, co jeszcze można o Ingrid Bergman napisać? I że jest taki ujęty, że to jest taka piękna, elegancka opowieść bez, jak ja to mówię, no właśnie, taka gra na fortepianie spokojna. Także mój mąż był bardzo szczęśliwy, bo dzięki temu właśnie powiedział, Boże, to ja jeszcze, przepraszam, dałam mu do czytania ten maszynopis, on miał mi jeszcze zredagować i poprawić i zostawiłam go w jego gabinecie i wreszcie przyszłam, patrzę, on siedzi nad tym i ma łzy w oczach i mówi, tak pięknie to napisałaś. Ja nie miałam piękniejszej recenzji, taka byłam podenerwowana, więc ta książka jest w Polsce Ingrid Bergman prywatnie, ale także z mężem, jeżeli mamy jeszcze 2 sekundy, to dzięki mężowi napisałam też inną jeszcze książkę, nie tylko mówimy o historycznych, Podróże z moją kotką, którą w Ameryce wydało Purdue University Press i o tym, jak taka zaadoptowała nas kotka w Teksasie, <clears throat> chodziła wszędzie za nami, jeździła z nami po indiańskich rezerwatach. No i jest książka o kotce Suzy. Po polsku się ukazało Podróże z moją kotką. Ale to inny temat.
I miłośnicy, tak, kotów bardzo sobie cenią pani akurat tą pozycję. Natomiast nagród co niemiara, Nagroda Związku Pisarzy Polskich na Obczyźnie, Złoty Krzyż Zasługi, przyznawany przez prezydenta RP, medal Ignacego Paderewskiego, nadany przez Stowarzyszenie Weteranów Armii Polskiej w Ameryce, czyli SWAP, medal Zasłużony Kulturze, Gloria Artis, Świadek Historii, IPN-u, Nagroda Fundacji Kultury i Dziedzictwa Ormian Polskich. Można byłoby wymieniać. Zresztą także w Delaware pani również dostała wyróżnienie kolejnej nagrody tutaj, jeśli idzie o Sulejówek. Proszę powiedzieć, które z tych nagród pani ceni najbardziej, która rzeczywiście najbardziej panią ucieszyła?
Oj, wszystkie mnie cieszą. To jest jak im bardziej wchodzę w lata, tym bardziej sobie tak cieszę się, bo trudno, żeby jakby, jak ja to mówię, nie można prosić o recenzję czy o nagrody, tylko że można pomodlić. Także ja się ogromnie bardzo sobie to cenię i dostałam też 2 razy Fulbrighta, nagrodę stanu Delaware, gdzie Biden napisał Dear Aleksandra, piękny taki długi list, to jest tylko jedna do roku, dostałam z gatunku non-fiction, to mój wydawca to wysłał fragmenty. Wszystkie sobie ogromnie cenię, wszystkie. Kocham też od Ormian, dlatego że jestem bardzo przejęta i miałam okazję pisania o Ormianach i tak dalej. To jest bolesne sprawy są ich historyczne, porównywalne tylko z naszymi polskimi.
No i sprawy polonijne, teraz nagroda Przeszłość, Przyszłość, Polonia i Polacy za granicą.
Także
Ostatnia nagroda, jak pani ją przyjmuje?
no, ze wzruszeniem, z dumą, z radością. Tak jak wszyscy się cieszymy, no, jednak jak się coś dobrego. Bardzo, bardzo, ale to oficjalnie będzie dopiero podane.
Oficjalnie będzie podane i będą te nagrody wręczane. My natomiast dzięki chociażby także i pani działalności możemy dzisiaj rozmawiać na temat Polonii, na temat działalności jako ambasadorowie. Dziękuję serdecznie. Z nami doktor Aleksandra Ziółkowska-Boehm.